Cześć, cześć. Kontynuacja ukorzeniania fig. Tu jest taki gruby, najgrubszy patyk. Z niego wyrasta taki trochę mniejszy. No i coś tam się zaczyna dziać. Kiedyś tam patrzyłem do środka, korzeni gdzieś tam nie było widać, ale widać, że rośnie. No to pewnie gdzieś tam korzenie wyjdą za jakiś czas. O, tutaj kolejny patyk, coś tam wychodzi. No, tutaj chyba nic. Jeszcze zobaczymy, tam jeszcze dwa. Tam jest w rogu posadzona chyba zeszłoroczna albo dwuletnia ukorzeniona figa. Dopiero pod koniec roku została, dopiero pod koniec zeszłego roku została wsadzona. Także zobaczcie, jaka jest różnica między tą figą a tą figą. Obie były ukorzenione w tym samym czasie, tylko że ta od razu rosła w gruncie bezpośrednio, no a tamta w takiej małej doniczce. O, ta już miała w zeszłym roku figi, ale niestety odpadły. Teraz już gdzieś tu wychodzi jedna. No zobaczymy. Tu od niej, od spodu wychodzi gdzieś tam odrost. Trzeba będzie go obciąć i ukorzenić. Bo nie chcę mieć takich krzaków, wolę takie bardziej drzewa. I tutaj jest moje topoletko, na którym jest chyba 64 patyki. Gdzieś tam gdzieniegdzie wyrastają już, na przykład tutaj, tutaj, tutaj. No takie oczka małe, zielone już naliczyłem przy 30 chyba 8 patykach, także no jakby wyrosły, to będzie ponad połowa, no bo 70 sadzonek posadziłem. No i jakby nawet ta połowa wyrosła, to i tak będzie sukces, bo ponad 30 fig to jest naprawdę dużo. A tutaj obok mam jeszcze winorośl.
5 sztuk chyba. Już nawet niezłe przyrosty mają. Ukorzeniane 2 lata temu, chyba w sierpniu. No a tutaj awokado. <laughs> No mój błąd, bo nie zabrałem ich do domu na zimę. Zeszła zima była łagodniejsza i to dużo. W zeszłym roku miałem maksymalnie minus 11. Na zewnątrz było, w środku było minus 2, a w tym roku było ponad, z tego co pamiętam, to było prawie minus 30. Gdzieś tam chyba w sierpniu czy w lutym. A tutaj w środku było chyba minus 15 albo i nawet minus 17. No i z drzewka z prawie 2,5 metrowego zostało coś takiego. Całkowicie przemrożone. Te minus 2 w tamtym roku całą zimę mi przetrwało. No a w tym roku padły mi. No niestety. Nie przewidziałem, że będzie taka zima. Ale. Jest szansa, bo gdzieś tam kawałek poniżej ziemi odkopałem, zarysowałem korę i jest zielono, więc liczę, że odbije tak samo jak w tamtym roku, nie, 2 lata temu, co mi odbiło awokado z gruntu. No i fajnie jakby odbiło. <laughs> No trochę mi szkoda ich, no bo to już były czteroletnie drzewa. Miały 2,5 metra prawie. No ale trudno. No dzisiaj po chyba 4 dniach przestało w końcu na chwilę sypać, padać, bo chyba przez 2-3 dni sypał śnieg, deszcz. Teraz na chwilę się uspokoiło. Nie jest dzisiaj za ciepło, ale w szklarni jest o 26 stopni. Na zewnątrz jest chyba coś około 4, ale w dodatku jeszcze wieje zimny wiatr, także wydaje się jeszcze mniej. No na razie to tyle, do następnego razu, cześć.